Przenieśmy się do dwa tysiące jedenastego roku, do miejscowości Bethesda w stanie Maryland. Tam, w sklepie z odzieżą sportową Lululemon Athletica, jedenastego marca pracowały dwie kobiety. trzydziestoletnia Jayna Murray oraz dwudziestoośmioletnia Brittany Norwood. Jayna Murray urodziła się w Kansas, a dorastała w Teksasie. Mówiono, że jest niezwykle miła, lubiana przez otaczających ją ludzi. Kobieta była także niesamowicie żądna przygód i przez całe życie podróżowała po całym świecie. Mimo podróży studiowała i pracowała. Jeśli chodzi o jej koleżankę z pracy, Brittany Norwood, to urodziła się ona i wychowywała w Seattle w stanie Waszyngton. Mówiono, że jest bardzo inteligentna i wysportowana, jednak w okresie dorastania miała pewne problemy, które wiązały się z kradzieżą. Jej były już koleżanki z drużyny piłkarskiej twierdziły, że kilkakrotnie przyłapały ją na kradzieży ich rzeczy z szafek. Były to różne drobne rzeczy, na przykład kosmetyki czy jakaś biżuteria. Na początku nikt nie przywiązywał do tego wagi, ponieważ nieraz małe rzeczy mogą gdzieś się zapodziać, gdzieś tam wpaść, ale z czasem stało się to dziwne, że niemalże po każdym treningu coś ginęło. W końcu prawda wyszła na jaw i wtedy Brittany straciła koleżanki, straciła ich zaufanie. Gdy skończyła liceum, poszła na studia. Tam wydawało się, że jej życie odmieniło się, poznała nowych znajomych, ale jak się później okazało, ona tych studiów nie ukończyła, ponieważ została wyrzucona. Nie skończyła też z oszukiwaniem ludzi oraz z kradzieżami. Często, gdy coś kupowała lub też chodziła do fryzjera, mówiła, że zapomniała na przykład pieniędzy. Innym razem na przykład wynajmowała z przyjaciółką mieszkanie i pieniądze za czynsz ta koleżanka wpłacała jej na konto. I pewnego dnia Brittany powiedziała jej, że koszt wynajmu wzrósł, że nastąpiła podwyżka. W ten oto sposób koleżanka zaczęła przelewać jej na konto wyższą kwotę, a prawda była taka, że żadnej podwyżki nie było. No i w końcu po jakimś czasie ta prawda wyszła na jaw. Brittany tak naprawdę cały czas kombinowała, próbowała zdobyć pieniądze, czy też rzeczy, dokonując kradzieży, ale nigdy nie potrafiła wyjaśnić, dlaczego to robiła. Ponadto wiadomo, że nachodziła też swojego byłego chłopaka, nie dawała mu spokoju i widać było, że ma jakieś zaburzenia natury psychicznej. Wiadomo też, że zanim podjęła pracę w sklepie Lululemon, to ze swojego wcześniejszego miejsca pracy została zwolniona, ponieważ przyłapano ją na kradzieży. Praca w Lululemon miała być taka tymczasowa, ponieważ miała inne plany, chciała zostać trenerem personalnym, z tego względu, że bardzo lubiła sport i tak krok po kroku zmierzała w wyznaczonym przez siebie kierunku. Ale wiadomo, nie zawsze ma się wszystko od razu to, czego się chce, więc trzeba próbować innych rzeczy. No i właśnie Brittany postanowiła zatrudnić się w sklepie Lululemon, gdzie pracowała również Jayna Murray. I jedenastego września dwa tysiące jedenastego roku, kiedy obie kobiety skończyły zmianę, zamknęły sklep i każda z nich udała się w wybranym przez siebie kierunku. I wydawać by się mogło, że to nic nadzwyczajnego. Ale dwunastego marca około ósmej rano, kiedy menadżerka Lululemon przyjechała, by otworzyć sklep, okazało się, że drzwi są otwarte. Kiedy weszła do środka, to była w szoku, ponieważ panował tam olbrzymi bałagan. Artykuły przeznaczone do sprzedaży były porozrzucane po całym sklepie. Wtedy też Rachel wyszła na zewnątrz, aby wezwać pomoc. Obok sklepu Lululemon znajdował się sklep Apple, przed którym stała długa kolejka klientów czekających na zakup nowego produktu, który miał zostać wypuszczony tego dnia. Wtedy mężczyzna o imieniu Ryan, czekający przed sklepem, zauważył spanikowaną Rachel i podszedł do niej, by zaoferować pomoc. Ryan powiedział Rachel, że czekał przed sklepem Apple przez około godzinę i nie widział nikogo wchodzącego ani wychodzącego z Lululemon. Więc to było dziwne. Mężczyzna zaoferował swoją pomoc i oboje weszli do sklepu Lululemon, by przyjrzeć się wszystkiemu dokładnie, posprawdzać wszystko, zbadać, co tam mogło się zdarzyć. I przechadzając się po sklepie, zauważyli ślady krwi, krwawe ślady butów, prowadzące na tyły sklepu. Kiedy Ryan zajrzał na zaplecze sklepu, odkrył zwłoki, zwłoki należące do kobiety, która leżała w kałuży krwi. Wtedy mężczyzna zaczął sprawdzać cały tył sklepu. Sprawdzał, czy nie ma tam jeszcze kogoś. I w łazience znalazł kolejną kobietę leżącą twarzą do góry, ze związanymi rękami i nogami. Ta kobieta również była cała we krwi, ale nadal oddychała. Dlatego na miejsce wezwano karetkę pogotowia. Rachel wiedziała, kim są te kobiety, a były to Jayna Murray i Brittany Norwood, pracownice sklepu.
Kiedy śledczy przybyli na miejsce, to zastali tam niemiły widok. Mnóstwo krwi, zwłaszcza w miejscu, gdzie znajdowało się ciało Jayny. Krew była też na ścianie. Na podłodze znajdowały się też krwawe ślady butów. I jeden ślad butów pasował do śladów butów Brittany, a drugi z kolei do żadnej z kobiet pracujących w sklepie. Wydawało się, że należy on do jakiegoś mężczyzny, ponieważ rozmiar buta to czterdzieści siedem. I ślad ten prowadził do kuchni, do zlewu. Tam właśnie znaleziono te buty. Więc dlaczego, jeśli należały możliwe, że do sprawcy, to je tam zostawił? Być może sprawca zostawił je, ponieważ nie chciał zostawiać krwawych śladów na zewnątrz? A może był jakiś inny powód? Śledczy podejrzewali też, że sprawca możliwe, że uciekł przez drzwi ewakuacyjne, ponieważ na nich znaleziono ślady krwi. Jednak gdy otworzono te drzwi, to na zewnątrz już żadnych śladów nie było. Ponadto, aby te drzwi można było otworzyć, potrzebna była specjalna karta. A jeśli ktoś jej nie miał i próbował w jakiś inny sposób je otworzyć, to włączał się alarm. Więc jeśli ktoś wyszedłby przez nie, to najprawdopodobniej musiał posiadać taką kartę. Ponadto w sklepie śledczy znaleźli też dwie puste butelki po płynie do szyb, porozrzucane po podłodze ręczniki papierowe pokryte krwią, posąg Buddy, który również najprawdopodobniej został użyty do morderstwa. Natomiast przy ciele Jayny znaleziono skrzynkę z narzędziami, która znajdowała się na ciele Jayny, a obok jej ciała leżał młotek, klucz, nożyce do cięcia papieru. Wszystkie te przedmioty były narzędziami zbrodni. Jeśli chodzi o Brittany, to wokół niej również znajdowało się dosyć dużo krwi. Miała podciągniętą koszulkę, jakieś rany na brzuchu, rozcięte leginsy w kroczu. Ponadto na podłodze leżał zakrwawiony kamień, a Brittany miała dosyć spory uraz na środku czoła, więc wszystko wskazywało na to, że ktoś użył właśnie tego kamienia, by zadać jej te obrażenia. To one właśnie jako ostatnie obsługiwały ten sklep. Niestety Jayna Murray zmarła na miejscu, a Brittany Norwood została zabrana do szpitala, a tam udzielono jej pomocy. Kobieta wyszła z tego cało i była w stanie wyjaśnić, co przydarzyło się jej oraz Jaynie. A więc według Brittany, ona i Jayna właśnie skończyły swoją zmianę w sklepie. Zamknęły drzwi, Jayna wsiadła do samochodu, miała zamiar jechać do domu. Natomiast Brittany udała się na pobliską stację metra.
Ale kiedy już tam była, to zdała sobie sprawę, że zostawiła bilet w sklepie. Wtedy też zadzwoniła do Jayny. Poprosiła ją, czy mogłaby wrócić i otworzyć dla niej sklep. Jayna zgodziła się. Wróciła do sklepu, otworzyła drzwi i obie kobiety rozpoczęły poszukiwania biletu, lecz nigdzie nie mogły go znaleźć. Wtedy Jayna zaproponowała, że pozwoli jej skorzystać ze swojej karty metra. Na co kobieta zgodziła się. No i kiedy obie kobiety miały zamiar już opuścić sklep, zostały zaatakowane przez dwóch ubranych na czarno mężczyzn. Wtedy też zostały rozdzielone. Każda z nich została zabrana do innego pomieszczenia. I na każdej z nich dokonano napaści na tle seksualnym. Zostały też pobite. Tak zeznała Brittany. To były jej słowa. Brittany nie była pewna, co dokładnie napastnik robił Jaynie, ale słyszała mnóstwo krzyków i dźwięków jakby uderzeń dochodzących z drugiego pomieszczenia. I Brittany wyznała, że tam właśnie zaciągnął ją napastnik po tym, jak przestał ją krzywdzić. I właśnie w tym drugim pomieszczeniu znajdowała się Jayna. Niestety była już martwa. Wtedy jeden z napastników popchnął Jaynę prosto na ciało Jayny. Ale nie zrobili jej tego samego co koleżance, nie zamordowali jej. Podobno utrzymali ją przy życiu tylko dlatego, ponieważ jak to stwierdzili, fajnie było uprawiać z nią seks. Po czym mężczyźni związali ją i zostawili w łazience. Jeśli chodzi o sekcję zwłok Jayny, to ujawniła ona przerażające szczegóły dotyczące tego, jak została zamordowana. W tym celu, jako broni, użyto przedmioty, które znajdowały się już w sklepie, jak na przykład narzędzia ze skrzynki narzędziowej. Wiadomo, że została pobita i dźgnięta nożem do tego stopnia, że nie można było jej rozpoznać. Patolodzy doszli do wniosku, że jej atak trwał około siedemnastu minut i prawdopodobnie żyła aż do ostatniej zadanej jej rany. Bardzo cierpiała. Ustalono, że miała około trzysta trzydzieści jeden obrażeń, z czego ponad dwieście dotyczyło twarzy. I tutaj pojawiło się pytanie, dlaczego Jayna doznała tak wielu obrażeń? Dlaczego była tak maltretowana? A jej koleżanka Brittany miała tak naprawdę powierzchowne rany. Dwie z nich wymagały założenia szwów. A tak poza tym to nic jej nie dolegało. I to wydało się śledczym dosyć dziwne. Postanowili więc to sprawdzić i przyjrzeć się lepiej Brittany.
Więc udali się do sklepu Apple, aby sprawdzić, czy którykolwiek z pracowników widział lub słyszał cokolwiek w noc ataku. I pracownicy oraz ochrona pracująca w sklepie zeznali, że w noc rzekomego ataku słyszeli wiele krzyków i zamieszania dochodzących ze sklepu Lululemon. Według nich brzmiało to tak, jakby dwie kobiety kłóciły się, biły się, ale wtedy nikt z nich niczego nie zgłosił. Policja miała już wtedy pewne przypuszczenia. Zresztą nie wpadli na żaden trop, jeśli chodzi o dwóch podejrzanych mężczyzn, więc podejrzewali, że coś tutaj nie gra. I zaczęli zdawać sobie sprawę, że niektóre fragmenty historii Brittany nie pasują do siebie. I kiedy policja odnalazła porzucony samochód należący do Jayny, to odkryto w nim czapkę z daszkiem z plamą krwi. Śledczy zaczęli podejrzewać, że Brittany mogła współpracować z napastnikami, ponieważ jako jedyna osoba z urazem głowy mogła mieć dostęp do samochodu Jayny. Samochód ten został znaleziony na parkingu, trzy przecznice od sklepu Lululemon. Ten samochód w noc, w którym doszło do morderstwa, zauważył patrolujący okolice policjant. Widział też jakąś osobę wewnątrz. I kiedy dowiedział się o całym zajściu, o tym morderstwie i o tym, jakiego samochodu poszukują policjanci, to skojarzył fakty i wskazał miejsce, w którym ten samochód znajdował się. W ten sposób go odnaleziono. Co ciekawe, kiedy zbadano krew znajdującą się w aucie, to okazało się, że znajduje się tam D N A zarówno Jayny, jak i Brittany. Więc kiedy śledczy zapytali Brittany, czy przestawiała ten samochód, ona przyznała, że tak. Twierdziła, że mężczyźni, ci, którzy napadli na nich, kazali jej to zrobić i powiedzieli, że jeśli nie wróci w ciągu dziesięciu minut, to ją zabiją. Zeznała także, że widziała funkcjonariusza policji, kiedy prowadziła pojazd, ale z nim nie rozmawiała. Ustalono również, że te same opaski zaciskowe, którymi związano Brittany, to te same, które trzymano w sklepie. Większość przedmiotów użytych do ataku znajdowało się już w tym sklepie, więc wyglądało to tak, jakby napastnicy po prostu przyszli do tego sklepu z nadzieją, że broń, którą będą mogli zaatakować, znajdą tam. W tym też opaski zaciskowe do związania kobiet. Gdyby naprawdę chcieli dokonać ataku, napadu, to najprawdopodobniej mieliby ze sobą jakieś własne narzędzia, jakąś własną broń. W tym przypadku tak nie było.
Ponadto jedno z dwóch obrażeń Brittany znajdowało się na środku czoła. Ustalono, że do urazu doszło, gdy Brittany kołysała czymś w górę i w dół, po czym podciągnęła przedmiot za wysoko, uderzając się w twarz. Otrzymano także wynik testu dotyczącego gwałtu na Brittany i ustalono, że nie doświadczyła napaści. Wtedy główny detektyw wysunął teorię, że to Brittany zaatakowała i zamordowała Jaynę. W związku z czym sprowadzono ją na dalsze przesłuchanie. Ona wtedy próbowała wymyślić nową historię, ale śledczy przedstawili jej różne dowody, jakie mieli przeciwko niej. Wtedy jedyną jej odpowiedzią na to było pytanie, czy może wrócić do domu. Ale detektywi nie wypuścili jej. Zamiast tego przyprowadzili jej brata i siostrę, aby z nią porozmawiali na osobności. W końcu, gdy brat błagał ją i pytał o prawdę, Brittany oświadczyła: nie chcę tutaj o tym rozmawiać. To oświadczenie doprowadziło śledczych do przekonania, że to naprawdę ona zaatakowała Jaynę i dlatego też osiemnastego marca dwa tysiące jedenastego roku aresztowano ją. Następnie policja zaczęła porządkować przebieg zdarzenia. Wierzyli, że Brittany w jakiś sposób dowiedziała się, że Jayna przyłapała ją na kradzieży i że zamierza zgłosić to pozostałym menadżerom. Po zamknięciu i opuszczeniu sklepu jedenastego marca Brittany zwabiła Jaynę z powrotem do sklepu, opowiadając tą historię z biletem na metro, który zostawiła w sklepie. Kiedy obie kobiety znajdowały się ponownie w sklepie, to zaczęły się kłócić. Wtedy też Brittany zaatakowała Jaynę. To właśnie te krzyki i zamieszanie słyszeli pracownicy sklepu Apple. To były ostatnie chwile życia Jayny. Brittany dźgała ją nożem i biła. Używała do tego tak naprawdę różnych przedmiotów. I robiła to tak długo, aż miała pewność, że Jayna nie żyje. Kiedy ta pewność była już stuprocentowa, Brittany zaczęła zadawać sobie rany. No i sama związała się, spięła się tymi opaskami zaciskowymi, aby sprawiać wrażenie, że ona też została zaatakowana. Następnie godzinami czekała, aż ktoś przyjdzie i odkryje ją oraz Jaynę. Więc tak tak naprawdę wyglądało to całe zdarzenie, to morderstwo. Nie było tam żadnych dwóch mężczyzn, napastników. To Brittany zamordowała Jaynę. I jak się później okazało, zrobiła to przez leginsy, które chciała ukraść, a Jayna jej w tym przeszkodziła i chciała ją wydać. Brittany nie mogła na to pozwolić, więc ją zamordowała.
I co ciekawe, Brittany w czasie, kiedy doszło do tego morderstwa, pracowała w sklepie zaledwie sześć tygodni i niemalże od samego początku oszukiwała. Na przykład były tam zniżki dla pracowników na asortyment. Każda osoba pracująca tam mogła kupić daną rzecz na przykład trzydzieści procent taniej, ale obowiązywały też limity, aby nie wykupić za dużo rzeczy. A Brittany nie stosowała się do tego i ten limit przekraczała. To nie mogła pozbyć się chęci kradzieży. I w końcu to zostało zauważone. Prawdopodobnie bojąc się konsekwencji, dokonała morderstwa. W związku z czym została uznana za winną morderstwa pierwszego stopnia i w styczniu dwa tysiące dwunastego roku skazano ją na dożywocie, bez możliwości wcześniejszego zwolnienia. Ustalono również, że miała zaburzenia psychiczne i stanowiła zagrożenie dla społeczeństwa. Oczywiście zabójstwo Jayny Murray wstrząsnęło całą społecznością. Było niesamowicie przerażające. Nikt nie spodziewał się, że do takiego zdarzenia dojdzie pomiędzy pracownikami sklepu odzieżowego. Jayna została zapamiętana jako miła, bystra i pełna życia kobieta. Była bardzo lubiana i dla wielu było szokiem, że w tak okrutny sposób straciła życie. W sklepie Lululemon, w którym zamordowano Jaynę, znajduje się obecnie taki witraż, mural, zaprojektowany na cześć Jayny. Jayna zawsze będzie żyła w sercu i w pamięci jej najbliższych, przyjaciół, znajomych z pracy. Oni nigdy o niej nie zapomną. Nie zapomną o tym, co się wydarzyło. Coś, do czego nigdy nie powinno było dojść. I to już jest koniec tej przerażającej, szokującej historii. Dziękuję Wam bardzo za wysłuchanie. Czekam oczywiście na Wasze komentarze. Jeśli Wam się podobało, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie. Pozdrawiam Was wszystkich i słyszymy się w kolejnym odcinku.